Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Niektórzy już to wiedzą, a niektórzy wiedzą, że inni wiedzą. Chodzi o tajną szafę Jarosława Kaczyńskiego. I absolutnie nie interesuje mnie, jak ma pan Kaczyński w szafie jednej czy drugiej poukładane buty, koszule, garnitury, czy w jaki sposób wiszą jego płaszcze. No, co do butów możemy przypuszczać, że nie zawsze parami są ustawione, ale to nie ma znaczenia dla przyszłości Polski. Chodzi raczej o tę szafę symboliczną, w której Jarosław Kaczyński przechowuje zbierane od 30 lat co najmniej, a śmiem przypuszczać, że bliżej 40, teczki, haki, informacje. Te wszystkie brudy, które udało mu się zdobyć przez kilka epok politycznych funkcjonowania i umożliwia mu to życie do dzisiaj, w zasadzie jest nadal niemal nietykalny. Te teczki są w jego rękach, ale są używane od lat i to głównie wobec swoich współpracowników, głównie wobec tych, którzy są u jego boku, tkwią, także wobec dziennikarzy, publicystów, różnych, różnych ludzi. Mówię to w kontekście także zachowań polityków, kandydatów na prezydenta, a wybory mamy pod bokiem. Po ostatniej, i to rzeczywiście już ostatniej debacie, która mi się oczywiście nie podobała, bo dla mnie to nie są debaty, to są przegadywania się, to jest taka tłuczka na górze. Nie podoba mi się to, bo ci ludzie powinni raczej siedzieć w fotelach przy stole i dyskutować bardzo długo, spuścić trochę pary z tych balonów napiętych i zacząć rzeczywiście dyskutować o swoich wizjach Polski. Albo o literaturze, albo o stosunku do ludzi po prostu, albo o tym, jak mają w mieszkaniu, albo gdzie spędzają wakacje. Prezydent to jest przede wszystkim nasz reprezentant, a my nie mamy okazji tak naprawdę poznać sedna tego człowieka, jego serca, jego umysłu, jego postawy tak po prostu wobec ludzi. Wszystko jest wystudiowane. Oczywiście po sposobie mówienia i zachowania możemy wywnioskować, kto jest drętwy, kto jest głupawy, kto ma jakieś obycie w świecie. Ale powinniśmy na chwilę móc wejść niejako w buty tego człowieka, żeby przejść trochę jego ścieżek. Każdego z nich.
Bo kto się bardziej interesuje, no to obserwuje tych kandydatów, tak jak wielu innych polityków i mniej więcej wie, co sobą reprezentują. Ale to jest sytuacja szczególna, bo mamy kandydatów, którzy, a to niełatwe, byliby jeszcze gorsi od Dudy. Niektórych. Ale chciałbym każdego z nich poznać. Jak wygląda jego dzień, co myśli o ludziach, czy lubi psy. Nie, nie na kolację. Po prostu chodzi o to, że ma nas reprezentować człowiek w naszym imieniu co najmniej przez 5 lat jeździć po świecie, reprezentować Polskę, każdego z nas, nieść naszą flagę. I ja nie chcę się znowu przez 10 lat wstydzić, że mam polski paszport. Lecę, słuchajcie, do Peru, ląduję w Limie, a tam facet taki śniady, trochę gringo, ale widać, że pochodzenia lokalnego, patrzy. A, Polonia, Polonia, <laughs> Duda. No i co ja mam o tym myśleć? Ale dobrze, to jest dygresja na temat debat w ogóle. Słuchajcie, po ostatniej debacie Nawrocki dostał od wszystkich. Oberwał tym swoim wyłudzonym mieszkaniem. Ten mu przyłożył drzwiami, ta framugą, ta lokatorem, ten coś jeszcze, ale oberwał absolutnie od wszystkich, no bo tego nie da się obronić. On sam się nawet nie broni, nie jest w stanie żadne działanie przykryć tej sprawy mieszkania. Musiałoby teraz dojść do jakiegoś masowego mordu działaczy pisowskich, żeby temat mieszkania odszedł w cień. Nie ma już na to czasu. Panie Kaczyński, ja odradzam takie pomysły. Szymon Hołownia otwarcie nazwał Nawrockiego oszustem. No i poprosił, sprowokował, żeby Nawrocki podał go do sądu. Nawrocki się tłumaczy później przed swoim samochodem wsiadając, że on nie ma czasu na takie rzeczy. No tak, no bo sąd zacząłby pytać o fakty. A fakty się bronią same z siebie i uderzają w miękkie części ciała Karola Nawrockiego. Jest oszustem. Wyłudził mieszkanie. Pomijam ocenę samego tego pana Jerzego, który był przestępcą i to paskudnym, który jest alkoholikiem, ale to nie o to chodzi. Od przestępców i alkoholików także nie wolno wyłudzać mieszkań. Do tego stopnia Nawrocki się zaplątał, a wręcz, jak mówiła znana mi bibliotekarka, zakałapućkał, że zakazali mu pójść do Romanowskiego, do Radia Z. Przecież Bogdan Rymanowski jest w zasadzie miękkim zwolennikiem PiSu. Ale przy tym jest dziennikarzem. Umie zadawać pytania, a każde pytanie robi krzywdę Nawrockiemu, jeśli tylko próbuje odpowiadać sam z siebie, a nie gotowcami, tymi regułkami wymyślonymi, takimi jak na debacie. Dano mu listę pytań, jakie mogą mu zadać, listę odpowiedzi, algorytm dopasowania. No i wykuł, to prawda. Ale na tym się jego umiejętność intelektualna kończy. To jest limes, granica. Tego Rubikonu dalej już nie przekroczy. On nie może zestawić trzech odpowiedzi i stworzyć kolejnej. To potrafi sztuczna inteligencja, ale nie każda naturalna sobie z tym radzi. A w poprzednim wywiadzie u Rymanowskiego w Radiu Z, na który poleciał truchtem Nawrocki, bo chciał się wypłakać, no to sam przyznał, że mimo, że w akcie notarialnym jest, że zapłacił 120 tysięcy, to on nie zapłacił, że płacił w ratach, potem się tłumaczył, że ten pan jakby dostał wszystko, to by przepił, więc trzeba go było ratować i dawać mu w ratach. Jakieś takie brednie. O, rzekłbym trochę Matka Teresa. Niby się opiekuje kimś, ale tak naprawdę kombinuje, żeby jak najszybciej umarł. Szafa Kaczyńskiego zadziałała także w stosunku do pana Stanowskiego, który ponabijał się, ponabijał z różnych kandydatów, także z Nawrockiego. I nagle po tej debacie wychodzi taka historyjka, takie story Stanowskiego, relacjonuje, tu cytuję. Wychodzę wczoraj z debaty, wszyscy kandydaci mają swoich fanów, którzy krzyczą tam Szymon, Karol, Grzegorz i tak dalej. Ja sobie robię szybki zwrot i po 20 sekundach jestem w samochodzie. Żeby wyjechać, muszę przez ten tłum się jakoś przebić. Powolutku, powolutku przeciskam się między krzyczącymi ludźmi. Nagle ktoś puka w szybę od strony pasażera. Karol Nawrocki. Co, podrzucić pana? Ale niech mi pan powie, pan we mnie zwątpił, prawda? No trochę zwątpiłem, przyznaję. Mam wielką prośbę. Według Stanowskiego to mówi właśnie Nawrocki. Niech pan się zastanowi, czy w 2021 roku podpisałbym taki dokument, gdybym był czyścicielem kamienic. Czy tak działają czyściciele kamienic? Niech pan we mnie nie wątpi, bardzo proszę. Stawiam kawę, że ta historyjka jest zmyślona przez sztab Nawrockiego. Że to tak nie wyglądało. Że to ma ocieplić wizerunek Nawrockiego, że ma pokazać jego ludzką twarz, a wśród tych, którzy właśnie zwątpili przez to paskudne wyłudzenie, ma zasiać wątpliwość w drugą stronę, że a może jednak, a może nie, a może to nie tak wyglądało, a może ten Nawrocki został zrobiony w konia, że to jest uczciwe i tak dalej. Ale dlaczego Stanowski nagle wyskakuje z taką historyjką, która de facto jest niczym innym jak padnięciem przed Nawrockim na kolana, kłanianiem się umba gumba? No dlaczego? Bo Kaczyński sięgnął prawdopodobnie po jedną z teczek ze swojej szafy, jedną z tych łagodnych. I jego ludzie przyszli do Stanowskiego, mówią: panie Krzysiu, tutaj mamy wypisane wszystkie milioniki, które pan dostał dzięki nam ze spółek Skarbu Państwa. Na Weszło, na Kanał Zero, na swoje stowarzyszenie. Bo my dziś nie wiemy na pewno, ile dostał Stanowski. Wiemy, że od Orlenu tam szło, a tam to jest tylko parę milioników, a gdzie reszta przelewów? No, wcześniej czy później to wyjdzie, a tutaj Kaczyński ma wszystko na papierze, napisane na maszynie guzikówce, a może jako wydruk z komputera. Ale ma. Bo to on dawał zielone światło, żebyśmy wszyscy ze spółek Skarbu Państwa, nie wiedząc o tym, płacili panu Stanowskiemu za to, że stanie się słynny. I będzie w sposób miękki i dość inteligentny, jak na propagatora PiSu, popierał tę zbrodniczą partię. Z tymi hakami to jest tak, że służby specjalne, które stają się bezpośrednio joystickiem, narzędziem jakiejś partii politycznej czy grupy nacisku, przestają dbać o nasze bezpieczeństwo, a zaczynają dbać o bezpieczeństwo jednej grupy czy właśnie partii. Może być też tak, że służba specjalna powstaje tylko po to, żeby być tajnym, zbrojnym ramieniem partii, tak jak Centralne Biuro Antykorupcyjne, które powstało po nic tak naprawdę dla dobra państwa. Wystarczyłoby stworzyć jakiś wydział antykorupcyjny przy Komendzie Głównej Policji albo przy Centralnym Biurze Śledczym Policji. Po diabła jeszcze jedna tajna służba. Ano po to, żeby nękać, żeby zbierać haki, żeby tworzyć prowokacje, żeby szastać pieniędzmi, a potem mieć haki na tych ludzi, którzy te pieniądze wzięli. To są setki dziennikarzy. Słuchajcie, prawie nikt nie pyta dziennikarzy, nie weryfikuje tego, kto z was brał pieniądze za ocieplanie wizerunku Ziobry na przykład, za ocieplanie wizerunku PiSu, za ten tak zwany symetryzm na zasadzie, no może PiS nie jest świetny, ale PO też nie jest świetne, Lewica też nie jest świetna.
Przecież to jest argument na zasadzie, no tak, PiS kradnie, ale inni też kradli. Co to za idiotyzm? Tych argumentów nadal, widzę to w internecie, używają jacyś ludzie. Kiedy ja piszę albo mówię o wyłudzeniu mieszkania przez Nawrockiego, to zaraz się pojawia jakiś pisowski troll, nie wiem, czy to są ludzie opłacani, czy po prostu głupi, i mówią, tak, a Gronkiewicz-Waltz zdobyła kamienicę w Warszawie za 500 złotych, a minister Bodnar ma jakieś mieszkanie, a żona Trzaskowskiego ma drugie mieszkanie. Słuchajcie, po pierwsze, to, że inni, nawet gdyby popełnili przestępstwa, nie zmienia niczego w tym, że Nawrocki również je popełnił. Po drugie, czepiają się pana Bodnara, że jest współwłaścicielem formalnym mieszkania, ale on wytłumaczył, że to jest mieszkanie jego byłej żony. Formalnie jest współwłaścicielem i nie ma dostępu ani nie korzysta z tego mieszkania. Pani Trzaskowska no jest współwłaścicielką mieszkania, z tego co czytałem, które jest częścią spadku po jej mamie. No to jakie w tym jest przestępstwo? <laughs> Pani Senyszyn powiedziała, tak, mam 8 mieszkań. No i co jej mogą zrobić? No wolno mieć 8 mieszkań. Jeśli zdobyła je legalnie, sprawdzajcie, to okej. No to ma. Są ludzie, którzy mają po 200, 300 mieszkań. I nawet oni, niektórzy z nich mają je legalnie. Po prostu to są ich ogromne inwestycje, ich ogromnego majątku. To jest inna dyskusja, czy tam powinni mieć, przechowywać, a inni nie mają, czy mieszkanie jest tylko towarem, czy jest dobrem, czy prawem i tak dalej, a to nie na ten temat. To jest powszechne twierdzenie, kiedy ktoś mówi, PiS kradł, i odpowiedź pisowców, zwolenników PiSu jest, a nie tylko, bo inni też kradli, a PiS przynajmniej się dzielił. <laughs> Ludzie, nie obchodzi mnie, pod jaką flagą jest ktoś, kto kradnie. Jeśli kradnie, powinien stanąć przed sądem, być osądzony i za to odpowiedzieć. Nieważne, on jest z lewa, z prawa, wierzący, ateista, biały, żółty, czarny czy zgoła zielony. To nie jest argument. Pobiłeś człowieka, ale Franek też pobił. No to obaj staniecie przed sądem, to nie umniejsza twojej winy. Rzecz w tym, że Jarosław Kaczyński ma tę swoją szafę z teczkami, bo przecież zbierali dla niego haki już ludzie w latach, no końcówka 80., 90.
Zorientował się, jak się to robi przez kontakty z panem Wasinem. Tak, panie Kaczyński? Wasin mówi to panu coś? Spotkania z panem szkoleniowe. Ma więc to, co zbierał on sam, co dla niego zbierał Macierewicz. I on też ma swoją szafę. Dlaczego nikt nie rusza Macierewicza? Niechętnie w ogóle się o nim mówi, bo on ma szafę z teczkami, w której są haki na różnych ludzi. Każdy gdzieś tam wysoko w polityce z kimś jest powiązany. Albo mają haka na niego, albo na jego współpracownika, albo na współpartyjniaka. Ziobro ma haki. Zajmował się tym. Przede wszystkim sam przekupywał przez Fundusz Sprawiedliwości, on i jego ludzie, setki różnych ludzi, urzędników, ale także dziennikarzy. I ma na nich wszystkich haki. I ci ludzie o nim nie mówią, nie piszą, bo on wyjmie haki i powie, no dobra, ale brałeś łapówki, no nie? Kamiński z Wąsikiem. No czym się zajmowali? Głównie szukaniem haków, penetrowaniem albo tworzeniem haków. Przychodzili do kogoś, mówili, słuchaj, my tu mamy dla ciebie pensję, albo mamy tu 100 tysięcy dla ciebie w walizeczce. Nie musieli oni osobiście, no nie? Ale może nie pisz o tym czy tamtym człowieku, bo to nie musi być pisz dobrze. Opowiadaj dobrze. Możesz zaniechać czegoś, zmienić tematy, pisać o jakiejś piłce nożnej albo o białych niedźwiedziach, nieważne. Ale tak to działa. Kamiński z Wąsikiem pewnie mają kopię haków, bo wszystko przekazywali Kaczyńskiemu. Może trochę Ziobrze. Ale nietykalność tych ludzi do dziś, co nas bardzo dziwi, zasadza się na tym, że ktokolwiek chciałby ich ugryźć, to oni wyciągają jakąś teczkę swoją albo jakąś karteczkę i mówią, a my tu mamy coś. To jest przykre, że ta kasta polityczna w ten czy inny sposób zawsze jest w coś umoczona. Choćby w imprezę z kimś, z kim nie powinno się imprezować, choćby w zatrudnienie kogoś, co już pachnie nepotyzmem, bo to ktoś z rodziny, znajomy i tak dalej. Szafa Kaczyńskiego zostanie odnaleziona, ale być może po latach, tak jak szafa Kiszczaka, która kto wiecznie została częściowo sfałszowana. Szafa Kaczyńskiego będzie jeszcze straszyć tymi upiorami przez wiele lat, chyba że ktoś ją znajdzie i sprawę zdetonuje. Wywlecze to wszystko, pokaże opinii publicznej, będzie kilka set skandali, potem się ta kasta polityczna oczyści, zostaną tylko ci, którzy rzeczywiście są uczciwi, niech zarabiają przyzwoite pieniądze, ale legalnie, niech mają takie przywileje, czy ochronę, czy samochody służbowe, które rzeczywiście służą realizacji powierzonych im zadań i żadnych interesów na boku.
I ci, którzy zostaną, będą się bać, nawet jakby mieli okazję, sięgać do kasy naszej wspólnej, bo za chwilę ktoś wywlecze jakieś teczki i powie: halo, panie misiu, tutaj. I kolejny wyleci. Haków jest ogromna ilość, ale rozliczenia pisowców, a w rezultacie rozliczenia wszystkich ludzi, osób publicznych, wszystkich polityków, wszystkich dziennikarzy, którzy brali udział w przestępstwie albo brać będą, powinny być natychmiastowe, publiczne i bezwzględne. Głosujmy mądrze, głosujmy za demokracją, nie opierajmy się, nieważne czy będzie deszcz, czy wiatr, czy co będzie hulać, każdy głos się liczy. Przypominam, że głosujemy tu za przyszłością Polski. Nie jakiejś hipotetycznej Polski powiewającej na sztandarze. Chodzi o przyszłość naszych dzieci, wnuków, naszych rodzin, przyjaciół, nas samych. Bo jeżeli by do rządu poprzez na przykład Nawrockiego jako prezydenta wrócił PiS, czy jakiś PiS bis, czy jakaś inna przestępcza formacja neofaszystowska, to Polska otworzy furtki Putinowi i będziemy mieć jesień średniowiecza. Wszyscy, nawet ci, którzy na tego Kaczora i jemu podobnych głosowali. Nikt nie zostanie oszczędzony. Tak to widzę.